osiemnastego listopada. Pierwszy śnieg tej jesieni. No pięknie jest, po prostu cudnie. Biały puszek. Długo nie poleży, temperatura nie jest zbyt niska. Już nawet plus dwa stopnie są. No ale co robić? Trzeba się cieszyć przez chwilę chociaż tym, nie? Atos? Zaraz zobaczymy, jak się sprawdza ten e, tunel, który postawiłem z rurek e, P E X i agrowłókniny wiosennej. Zajrzyjmy tutaj do środka. Jak tam jest? Jak tam jest sałata? Ach, pięknie, pięknie, pięknie jeszcze rośnie. Nic nie, nic nie dostała od mrozu, ani od śniegu, bo tunel chroni także przed tym opadami śniegu. No one są niewielkie, ale mimo wszystko, gdyby agrowłóknina była położona na płasko, to by trochę przygniotła te sałaty, a tak trzymają się.